Szanowni Państwo, miło mi Państwa powitać, z Państwem się spotkać. Na początku chciałbym podziękować Stowarzyszeniu Studenci dla Rzeczpospolitej za zaproszenie do wygłoszenia tego odczytu. Szanowni Państwo, takie pytanie, które nasuwa się na początek, może wydaje się oczywiste, ale może nie wszystkim. Dlaczego warto zajmować się Witoldem Pileckim? Dlaczego warto o nim mówić, pisać? Dlaczego warto badać biografię tej postaci?